Siema, witajcie po świąteczno-noworocznej przerwie. Lecimy z kolejnym odcinkiem dotyczącym Strength Code. Dzisiaj odbyła się premiera, w sumie przedpremiera, która potrwa do 10 stycznia, więc jeżeli macie ochotę zakupić sobie mojego ebooka, to macie taką okazję i jest 80 zł taniej niż będzie w dniu premiery 19 stycznia. Oczywiście od razu uprzedzam pytanie, jeżeli zakupicie ebooka dzisiaj, to go dostaniecie dzisiaj. Nie musicie czekać do 19 stycznia. A teraz przejdźmy do konkretów, czyli do budowania makrocyklu, a nie tylko do budowania pojedynczego mezocyklu. I jeżeli przeczytacie już sobie tego ebooka, to zobaczycie, że jest tam kilka różnych propozycji. Jest możliwość programowania treningu metodą Strength Code przy pomocy periodyzacji liniowej, odwróconej liniowej. Możecie skorzystać z takiego modelu, który zaleciłem dla osób trenujących sylwetkowo, w którym, że tak powiem, dużo więcej swobody macie w wyborze treningów. Jeżeli ktoś nie lubi robić w kółko tego samego, to na pewno przypadnie mu do gustu ten wariant. I w sumie dzisiaj o tym wariancie chciałem powiedzieć najwięcej, ponieważ jak ja teraz będę budował swój mezocykl od nowego roku, to będzie on wyglądał, przepraszam, makrocykl w następujący sposób. Pierwszy mezocykl to będzie właśnie ten taki, powiedzmy, na freestylu, czyli nazwę go sylwetkowym. Sylwetkowy, w którym będę korzystał z uproszczonej metody Strength Code, czyli z tego fundamentu. I tutaj nie będzie podziału na cięższe i lekkie treningi, tylko po prostu cały czas będę korzystał z tej metody, ale przez to, że nie będzie podziału na cięższe, lekkie treningi, to dany bój będę wykonywał tylko 2 razy w tygodniu, a nie tak jak to jest standardowo Strength Code, czyli co 2 dni. Standardowo tam mieliście w pierwszym dniu na przykład zrobić podciąganie tam na maksa, powiedzmy, że wyszło Wam 8 powtórzeń i robiliście potem 4 powtórzenia co minutę w tej drugiej części. No i za 2 dni mieliście jakiś łatwiejszy wariant tego podciągania, żeby za 4 dni ponownie wykonać test, na przykład na ciężarze o 2,5% mniejszym, jeżeli trenowaliście periodyzacją odwróconą liniową. W sylwetkowym jakby robicie tylko te testy co 4 dni, więc ja tu sobie ułożę inaczej trening. Będzie to na przykład podział push-pull. Jeszcze się nad tym zastanowię, jak mi będzie wygodniej, ale prawdopodobnie zrobię po prostu push-pull, że ten push będzie 2 razy w tygodniu, pull 2 razy w tygodniu i to mi wystarczy. I to będzie cały blok, który potrwa od 1 do 2 miesięcy. Potem w drugim mezocyklu przejdę do już tej klasycznej wersji, prawdopodobnie tej zbalansowanej, jak sobie przeczytacie, czyli zbalansowany Strength Code. I tu będzie odwrócona liniowa periodyzacja. W skrócie już napiszę, odwrócona liniowa. I blok trzeci to będzie prawdopodobnie też zbalansowany, ale już liniówką.
Czyli reasumując, to będzie mój taki, powiedzmy, blok jeszcze na spokojnie, że tutaj nie muszę się martwić, ciągle powtarzać w kółko to samo, żeby za wcześnie się nie wypalić w kółko robieniem tego samego. Potem już przejdę w wybranie konkretnych ćwiczeń, które sobie chcę pod sezon startowy maksować i zacznę od odwróconej liniowej, czyli będę tam może od 1 do 2 razy wykonywał ten cykl, zaczynając od 5 RM i dążąc do osiągnięcia 10 RM. I powiedzmy po dwóch takich cyklach, czyli po 2 miesiącach przejdę na liniówkę, czyli zrobię od 10 RM do 5 RM i tu już muszę tak wycyrklować, żeby tu był jakiś start, który mnie interesuje, nie? Także jeżeli już będę miał cały kalendarz na ten rok i będę wiedział, kiedy chcę wystartować, to konkretnie sobie założę, ile takich konkretnych cykli chcę wykonać, ale żebyście wiedzieli, że to całość, nie, już marker wysiadł, to całe buduje jeden makrocykl treningowy przygotowujący mnie do zawodów. Czyli zaczynam z większą swobodą, trenując na przykład dane partie mięśniowe, dane boje 2 razy w tygodniu. Potem przechodzę na wariant ten zbalansowany na odwróconej liniowej, więc trenuję co 2 dni dane ćwiczenia, raz ciężko, raz lekko i wybieram sobie odwróconą liniową, bo po prostu ją lubię. Czyli cały czas od dużych ciężarów schodzę do mniejszych, ale jak już się szykuję do startu, to tą ostatni miesiąc mniej więcej przed startem polecę liniową, czyli jak tu skończę na 10 RM, będę miał tą 2 treningi luźniejsze, deloadowe, to przeskoczenie na 10 RM będzie jakby taką piramidką, nie? Czyli szliście z powtórzeniami do góry i teraz w dół. No i oczywiście po tym jeszcze będzie BPS, czyli bezpośrednie przygotowanie startowe, czyli krótki okres takiego pikowania formy pod zawody. Także tyle teorii na wstępie. Przejdźmy do modelu pierwszego, sylwetkowego, w którym, jak zobaczycie, dzisiaj będę robił trening pull.
That I made from my mouth. I could sing you another brick that I lay from my body. I could show you a place.
Dobra, kilka nowości w tym vlogu, czyli pojawiła się izometria. Jeżeli robię izometrię we fladze, to oczywiście działa mniej więcej tak samo jak z powtórzeniami. Jeżeli na przykład zrobię holda na 10 sekund, no to patrzę w tabelkę, mam zrobić po 6 sekund serię dodatkowe co półtorej minuty, jeżeli dobrze pamiętam. I teraz, <clears throat> dlaczego flaga? Z tej prostej przyczyny, że ja mam silną część brzuszną mięśnia piersiowego, czyli tą hop tutaj, co będzie się angażowała, czy tu, to łatwo to wyczuć, że tak powiem, sobie połóżcie tu rękę i poczujecie, w jakich ruchach jest łatwo ją spiąć. Więc instynktownie moje ciało z tego non-stop korzysta, przez co ja mam też to teoretycznie dobrze rozwinięte, ale bardzo często przetrenowane i to mi wprowadza pewne zamieszanie w treningu na przykład pleców.
I teraz, żeby to zamieszanie, że tak powiem, okiełznać, to muszę postawić na więcej ruchów, w których są zaangażowane plecy, ale w miarę możliwości troszeczkę utrudnię zadanie mięśniu piersiowemu tej części brzusznej, czyli po prostu będę robił ruchy w tej płaszczyźnie, nie? Czyli na przykład szerokie podciąganie nachwytem, czy u mnie od 2018 praktycznie tego nie było, no bo tam wtedy miałem taki poważniejszy uraz przedramienia i wszystkie te ruchy w nachwycie niestety za chwilę się odnawiały i to w kółko ta kontuzja nawracała, więc jakby ten nachwyt odpuściłem, ale muszę do niego wrócić rozsądnie. No i flaga, która mi aż tak mocno przedramion nie odciąża, a jednak ten warunek spełnia, stąd dzisiaj wleciała w Strength Code'a. Także zwróćcie sobie na to uwagę, że na przykład programując swój trening, czy nie zawsze robicie w kółko jakby tej samej płaszczyzny ruchu, ponieważ najzwyczajniej w świecie może to być minus dla waszego treningu. I czasem warto jest właśnie popracować w innej płaszczyźnie ruchu, która też angażuje te same mięśnie, ale da wam powiedzmy tym mięśniom odetchnąć na jeden trening, a przy okazji wnieść jakąś wartość dodaną do waszego treningu, bo nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby się wyspecjalizować w jednej jakiejś płaszczyźnie, tylko często właśnie warto minimalnie coś zmienić, nie? Tak jak macie, nie wiem, ktoś zawsze wyciska mega szeroko na klatce, to czasem warto po prostu zrobić wąskie wyciskania albo wyciskanie na hantlach, takie wzdłuż tułowia i zmieniać nie tylko jakby ćwiczenia same w sobie, ale też płaszczyzny ruchów, w jakich pracujecie i to na pewno będzie na plus dla waszej wszechstronności, a bardzo często też na plus dla waszej bezpośrednio budowania waszej siły w tej powiedzmy dla was płaszczyźnie ruchu, która jest tą, w której na przykład startujecie albo sprawdzacie swoją formę. Nie? Teraz najtrudniejsze zadanie w treningu siłowym, czyli wiem, że zrobiłem tam flagę 12 sekund, więc chcę teraz wykonywać ją po 8. No i nie mam partnera treningowego, który mi to zmierzy, więc będę próbował sobie odliczyć to w głowie, co bardzo często wychodzi tak, że ja na przykład liczę do 8, a potem oglądam filmik i wychodzi 6, nie? Także dobra. Nie jest to teraz tak aż tak istotne, po prostu zweryfikujcie sobie najlepiej nagraniem później, czy faktycznie mieliście taką ilość czasu, jaką chcieliście mieć, bo jeżeli nie, to może warto wykonać jeszcze jedną serię. Aczkolwiek mnie osobiście flaga na tyle męczy, że podejrzewam, że to będzie jedna seria dodatkowa i będę się długo zastanawiał, czy robić drugą, no ale zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, zaraz zweryfikujemy, czy to faktycznie było 8. Dobra, jednak się skuszę na jeszcze jedną serię, było lepiej niż się spodziewałem. Także jeszcze seria numer 2. 3, 8. Okej. Spoko.
Komfortowo. Wszystko to znajduje w Exotic.
Dobra. Dzisiejszy trening jest mocno spontaniczny. Wczoraj sobie w Sylwestra testowaliśmy maksy tak for fun. I twoje! Idzie! Idzie! Znajomymi i z podopiecznymi. No i dzisiejszy trening to jest naprawdę spontan. W ogóle wiele decyzji, które dzisiaj podejmuję, to są po prostu takie, dobra, robimy tak, a pewnie znając życie jeszcze to pozmieniam. No i jedną z tych decyzji takich ważnych, nad którą jeszcze nie podjąłem ostatecznej decyzji, jest to, czy będę trenował push-pull w ciągu tygodnia dwa razy, czy w ciągu 8 dni. Czyli różnica jest taka, że robię w ciągu 7 dni to push-pull, wolne, push-pull, wolne, wolne, a na 8 dni to po prostu trening push i pull jest co 2 dni. Stąd te jednostki treningowe powinny być ciut cięższe niż w klasycznej wersji Strength Code. No. I teraz jeszcze odnośnie tego, że w podciąganiu nie robiłem testu maxa. Stwierdziłem, że mi jeden test na trening wystarczy na daną grupę mięśniową, więc jak zrobiłem flagę plus serie dodatkowe, to uznałem, że wystarczą mi serie dodatkowe w podciąganiu. Ale to też wynika z mojego stażu treningowego. Ja dość swobodnie, dość mocno się męczę, regeneruję się wolniej niż jak byłem mniej wytrenowany i młodszy. Stąd jest przeciwnie, z mojego doświadczenia wynika, że jest przeciwnie niż tego, co często nam się mówi, że osoba wytrenowana to może nie wiadomo jaką objętość znieść. W moim przypadku się to nie sprawdza. Mam wrażenie, że moi podopieczni, którzy mają tam staż powiedzmy do 2 lat, nawet jak wykonają serię do upadku mięśniowego, to dużo szybciej się z tego regenerują zarówno podczas jednostki treningowej, jak i w kontekście tej ilości czasu potrzebnego do kolejnego treningu.
Wynika to prawdopodobnie z tego, że tak swobodnie nie potrafią, że tak powiem, się odpalać, nie mają jeszcze tylu barier w głowie przekroczonych, w których im się czasem wydaje, że dobra, to już jest te uczucie, które powoduje, że powinienem odpuścić, nie? A wraz z tym, jak się stajecie coraz silniejsi, to te uczucie potraficie jakby przesunąć tę granicę troszeczkę dalej, więc potraficie się jedną serią do upadku zmęczyć troszeczkę bardziej niż ktoś niewytrenowany lub mniej wytrenowany. Ale dobra, to nie o tym dzisiaj. Mówię Wam tylko, żebyście monitorowali to, jak przebiega Wasz performance, bo jeżeli macie taki plan w stylu Strength Code, gdzie teoretycznie na każdej jednostce powinniście być maksymalnie jedno powtórzenie poniżej swoich zakładanych możliwości i kilka treningów z rzędu jest na przykład jesteście dwa powtórzenia poniżej swoich możliwości, to coś jest nie tak z regeneracją. I w pierwszej kolejności można spróbować ogarnąć tą regenerację od strony pozatreningowej, czyli tam zweryfikować, czy jesteście na nadwyżce kalorycznej, czy śpicie dostatecznie dużo, czy tam nie było jakichś czynników stresowych, czy może jakąś suplementację wdrożyć, może macie jakieś niedobory. A jeżeli to wszystko jest dopięte, no to wtedy zerknąć jeszcze na trening, bo może po prostu jest ciut przeładowany i wcale nie znaczy, że nie wiadomo, jak bardzo musicie ten trening luzować. Czasem wystarczy jedna drobna zmiana, czasem wyrzucenie jednej serii lub jej ułatwienie i już jest ok. Z tym uginaniem jest dziwna sprawa, bo jest to jedno z ćwiczeń, w których boli mnie ręka, jak je wykonuję i mam wrażenie, że jest ograniczenie w sile wynikające z tego bólu. Po czym biorę prawą rękę, wykonuję to ćwiczenie, w którym tego bólu nie ma i tak jestem w stanie mniej więcej zrobić tyle samo powtórzeń. Więc ten ból jakby występuje, ale nie widzę tutaj, żeby jakoś specjalnie przeszkadzał mi w generowaniu siły. Chyba że po prostu lewa jest silniejsza i byłaby w stanie w normalnych warunkach zrobić na przykład jedno powtórzenie więcej. Ale o, taka ciekawostka. Raczej nie będę robił więcej na bica. Jeszcze się zastanowię, no bo wczoraj sprawdzaliśmy strict curla na maksa, także mówię, ten trening dzisiaj będzie troszeczkę okrojony z tego względu, że pojawiły się elementy. Nie wiem, podciąganie sprawdzaliśmy sobie wczoraj, aczkolwiek ja tak już na sam koniec to robiliśmy, to lekko do tego podszedłem. Nie, borykam się troszeczkę z łokciem golfisty. Już jest całkiem nieźle, ale nie chcę sobie tego zaognić przez jakieś szaleństwa.
Także muszę tu jeszcze rozważnie podejść do treningu, żeby w tym 2024 się nie martwić o żadne bolesności, urazy, tylko po prostu mocno trenować. Nie? Dobra, także biceps za mną, plecy za mną. Zaraz zrobię Powell Raise, czyli tylny naramienny w leżeniu na boku. Polecam w ogóle to ćwiczenie profilaktycznie, szczególnie streetlifterom i street workouterom, bo często jest zaniedbane, aczkolwiek u street workouterów to różnie bywa, bo jeżeli ktoś ma dużo ćwiczeń, jakichś tam Victorianów, Impossible Dipów, to nie jest tak źle z tym mięśniem. Dobra, po namyśle zdecydowałem się na rehabilitację, że tak powiem, czyli w moim przypadku łokieć golfisty został spowodowany urazem, który wykonywałem podczas ćwiczenia zwanego Zanetti na hantlach. Doszło do naderwania, naciągnięcia, jak zwał, tak zwał, kilku procent włókien. Teraz moje podejrzenie jest takie, że tam z racji braku pracy w pełnym zakresie ruchu przez jakiś czas mogło dojść do różnego rodzaju zbliznowaceń. No i teraz muszę w pełnym zakresie ruchu to przetrenować, żeby mnie tam nie ciągnęło. A że jest to zginacz nadgarstka, to ja muszę z pozycji odgiętej przejść do zgięcia nadgarstka i wykonać ruch. O, w ten sposób. Mogę też opuszczać zgięty nadgarstek i na końcu go tu jeszcze rozciągać, znowu zapracować i iść do góry. Czasem jednak te urazy są spowodowane czymś innym, nie? Więc warto na przykład zadbać o prawidłowy balans strukturalny i na przykład wzmocnić mięśnie po przeciwnej stronie, czyli na przykład wykonywać ćwiczenia hop tu na te mięśnie. Prewencyjnie sobie na tą rękę też zrobię. Także masaż poprzeczny jest wskazany, takie szukanie punktów spustowych i ugniatanie ich. Także wszystko, co poprawi krążenie, spowoduje, że ta struktura się troszeczkę rozluźni, bo czasem organizm działa w ten sposób, że chce chronić jakąś strukturę i napina wszystkie struktury dookoła. Także warto wiedzieć, że rehabilitować daną przypadłość można też na kilka sposobów. No, można zastosować wszystkie te elementy, nie? Także na pewno warto też rozciągać to miejsce. Na przykład dobrym ćwiczeniem rozciągającym to miejsce jest takie wykręcenie sobie ręki do podchwytu, oparcie o ścianę i przytrzymanie w pozycji rozciągniętej. Albo najzwyczajniej w świecie Taka forma rozciągania. Dobra, kilka słów na zakończenie. Chciałbym podsumować to, co dzisiaj Wam powiedziałem odnośnie planowania treningu, czyli w tej wersji freestyle'owej nie musicie pilnować się żadnej odwróconej periodyzacji liniowej czy periodyzacji liniowej. Możecie sobie falowo podejść do tematu, czyli na jednym treningu wykonać na przykład 5 powtórzeń na maksa i potem spojrzeć w tabelkę, robić jedynki w seriach dodatkowych, a na innym zamienić ciężar na taki, z którym wykonacie 10 i wszystko jest ok i to wcale nie będzie gorsze rozwiązanie niż periodyzacja liniowa czy odwrócona liniowa. Pamiętajcie też, że tutaj macie większą swobodę w wyborze ćwiczeń, więc jeżeli mam ochotę dzisiaj zrobić podciąganie podchwytem na kolejnym treningu nachwytem albo wejść na linę, to oczywiście mogę tak robić, mogę zamieniać OHP na wyciskanie na hantlach, na wyciskanie nawet na maszynie czy pompki w staniu na rękach. Tutaj macie dużą swobodę. Jest to idealny okres taki budujący fundamenty pod zbliżający się sezon startowy. Także naprawdę nie lekceważcie tego, bo jeżeli cały rok będziecie stricte zafokusowani na przykład na jeden schemat, na jedno ćwiczenie, to może być taki moment, że po prostu psychicznie będziecie zniechęceni, a jeżeli wasz jakby zdolność do pobudzenia takiego psychicznego będzie niższa, to i wasz performance również będzie niższy. Także jeszcze chciałbym na koniec życzyć Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Oczywiście samych nowych rekordów i żadnych kontuzji. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu.